Shut up, John. Shut up, John.
Siema, witam was w piątym odcinku z gry Left four Dead dwa i dzisiaj będziemy przechodzić następną, następny, następną mapę po tym jak uciekliśmy z tego centrum handlowego. Teraz będziemy dążyć do, idziemy do jakichś, nie wiem, nie wiem, wybrałem drugi chapter i idziemy sobie na spokojnie. Nagrywam nowym programem, to jest Action. Zakupiłem sobie dzisiaj i mam nadzieję, że będzie o wiele lepszy niż Fraps, nie będę miał spadków F P S-ów, jak w przypadku, no jak w przypadku Frapsa, że miałem nagle gram, gram, gram i nagle mi F P S-y spadały. No. Mam nadzieję, że teraz się y, będzie wszystko prawidłowo nagrywać. Aha, aha, otwieraj drzwi. Otwieraj. Idziemy tutaj. I co, myślisz, że co wiesz? Już Elisa będzie chciał w kółko? Jestem murzynem i mogę więcej. Gdzie on ma w ogóle głowę? Czemu mnie pierze? Ej, no ruszcie się, no. No ładnie. No dzięki. No, ulecz mnie. Ulecz mnie. Dzięki. Czemu mnie macasz? Jestem twoim służącym, człowieku, idź stąd. Chodzimy. Idziemy sobie grzecznie. Hmm. Mam takie plany, żeby nagrać wszystkie te odcinki, jak będę po kolei przechodził. Ła, ha, ha, ha. Jest. Na to czekałem. Murzyn z wielką bronią. Jak w prawdziwym takim amerykańskim filmie. No i boomer. Co jest? Nic nie widzę, ale... Ale... A. No właśnie, tego mi właśnie... Spodziewałem się, myślałem, kiedy on przyjdzie.
Ła, ale oni ich rozwala. Że oni są na kawały roztrzępieni. Ciebie też.
We have to get into this building.
Tylko nie włączyć alarmu. A, chciałem przeładować, no. Próba przeładowania w pistolecie, gdzie nie... A, i kolejny raz chciałem przeładować. No i dobra, nie no, jak widać znowu mnie cisną po kolei wszyscy. Ja mam najmniej życia zawsze w tej rozgrywce. To jest dosyć ma... A, to jest dosyć krótki ten, ten poziom, bo to jest trzy, trzy tylko levele są. No mam nadzieję, że w trzech odcinkach się pewnie zmieścimy.
Get in there.
W tym tym, a to każdy chapter, każdy level z każdego tego będę nagrywał odcinek. Chyba że jakoś coś się zmieni, będę miał więcej czasu, to już cię ratuję. To będę nagrywał, no ale w sumie mój internet nie pozwala mi na nagrywanie dłuższych odcinków, bo taki dziesięciominutowy odcinek wysyła mi się około godziny. Więc taki pff, taki trzy godziny, taki pół, pół godziny film to będzie mi się wysyłać z, no, z trzy godziny, więc jakoś
Look out.
wolę nagrać to na kilka odcinków i mieć. Nie, ogólnie sobie zniosłem teraz ten, zniosłem sobie limit piętnastu minut, więc jakby mogę szaleć.
Well, I ain't on my back for nothing. Thanks.
Znaczy nagrałem Lola ostatnio, bodajże to będzie, jak to wrzucę, to będzie wtorek, poniedziałek, wtorek, coś takiego.
That's what I'm talking about.
To ja go nagrywałem tydzień temu w środę. No i nagrałem siedemdziesiąt minut trwał mecz i jakby nie chciało mi się wrzucać, bo ile bym wrzucał, bo to by była masakra.
Keep your head on killing zombies, Ellis.
To bym wrzucał i więc pomyślałem sobie, że no wy, wytnę tylko, bo z kolegą grałem, wytnę tylko ten moment, gdzie miał kwatrę. No i wrzucę na tak to na pewno w przyszłości pojawią się jakieś odcinki z Lola.
Oh, hell yeah!
Całego meczyka, tylko żeby trwał te pół godzina do, do godziny, a nie siedemdziesiąt minut. Nie, dobra. Mm, kończę. Dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę. Na razie cześć, na razie cześć, siema, pa.